Witajcie, jest to mój już trzeci poradnik z sztuczkami karcianymi plus ich wytłumaczenie. Ok. Mam tu takie karty. Bicycle. Ta sztuczka nazywa się 4 asy. Dobra. Najpierw wam pokażę, później wytłumaczę. Jak widzicie, mam tu tak raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery asy. Widzicie? O. Ok, teraz tak schowam te asy w kubkę. Przekręcę karty. O, żebyście wszystko widzieli. Dobra, więc tak, jadę. Pierwszy as. Drugi. Trzeci. No i czwarty. Rozkładam te cztery asy. Ok, więc tak. Jest tu kubka. Fajna. Pierwszego asa wkładam pod spód. Teraz wasz as jest na górze. Położę na boku, gdzieś tutaj może. Ok. Następnego asa kładę na górze. Wasz as jest na dole. Karty są odwrócone. Wkładam ostatniego asa koszulką do góry. Wasz as jest tu. Ok. Karty są w ten sposób. Biorę ostatniego asa, wkładam razem z kartami. O. A wasz as, który teraz złożyłem razem z kartami, będzie przeciwko kartom, czyli tak zwany odwrócony. Tylko najpierw musimy go znaleźć. O! Jak widać. Dobra, więc teraz wam pokażę, jak zrobić tą sztuczkę. Okay. Mamy tu cztery asy. Kładziemy pod spód i pokazujemy widzowi pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i ten łapiemy w ten sposób. O! Musimy mieć tak. Dobra, więc później jak mamy tak, zwijamy karty w ten sposób i odrywamy. Tak, żeby nie zauważył. Więc tu piątka będzie w tej kupce, jak widać. Będzie to wyglądało w ten sposób. O. Tu i tu. Na końcu tej kupce. O. 3, 4 i piątka.
Dobra, wtedy musimy trzymać w ten sposób. Kciuk tu, drugi palec tutaj. Jeszcze możemy w ten sposób, wskazujący tu, kciuk tu, a ten drugi palec w ten sposób. Ja trzymam tak, wtedy bierzemy, odwracamy kubkę i ściągamy. Bierzemy kciukiem drugiej ręki, o, puszczamy leciutko kciuki, palec i przekładamy tu kartę. I pokazujemy jeden, drugi, trzeci i czwarty i kładziemy. Wtedy wykładamy te cztery asy, tylko że tu jest nasza piątka. Okay. Bierzemy pierwszego asa, jest to as, kładziemy pod spód, pstrykamy, nasz as jest tu. Jak widać, jest to taki as, a pod spodem już jest taki. Okay, odkładam, biorę następnego asa, o, wkładam pod spód, pstrykam, a ten as jest tu, ten cały czas. Odkładam, biorę następnego, wkładam razem z kartami. Jak widać, są odwrócone prawie. Wkładam, as cały czas jest tu, pstrykam, a ten as jest tutaj. Ok. Teraz jedna karta jest odwrócona. O, teraz już wam pokazuję.